Witajcie kochani, witajcie na moim kanale Magdalena Rutkowska i oczywiście kanał Magdalena Rutkowska Odero. Proszę Państwa, witam Państwa przy okazji czwartku, mojego ulubionego dnia, bo jak Państwo wiecie, czwartki uwielbiam od zawsze, nawet jak jeszcze się nie znałam na, na astrologii i nie wiedziałam, że to dzień jowiszowy, to zawsze czwartek, proszę Państwa, był dla mnie bardzo, bardzo dobrym dniem, gdzie bardzo dużo takich fajnych rzeczy towarzyskich również się działo. Jak będzie dzisiaj? Jeszcze tego nie wiem, bo jeszcze nie przeżyłam tego dnia. Nagra- energetyka jest emitowana dzień wcześniej, więc jest ona nagrywana wcześniej, więc co przyniesie dzień, będę wiedziała jutro wieczorem. Natomiast proszę Państwa, co jest najważniejsze w dzisiejszym dniu? Najważniejsze, jeżeli chodzi o numerologię, to jest to, że dzisiaj jesteśmy pod wpływem wibracji jedenaście, czyli wibracji mistrzowskiej, czyli różne rzeczy będziemy odczuwać z większą siłą, z większą intensywnością i ta jedenastka jest z dwudziestu dziewięciu, czyli też bardzo takich, bym powiedziała, głębokich, duchowo wrażliwych, yy, wrażliwych yy, wibracji. <coughs> Z tym, że można powiedzieć, trochę to się wszystko gryzie, jak gdyby z samym dniem, tak? Bo z dnia mamy dwa i sześć, czyli sama dwójka jest miękka, szóstka też jest miękka, natomiast całość daje ósemkę. Czyli generalnie może się zdarzyć, że gdzieś wewnętrznie będziemy mię-, mięt, miękczy, żebym teraz poprawnie powiedziała, będziemy mieli miękkie serce, tak powiem, żeby było poprawnie. Jeżeli jakieś błędy językowe robię, to bardzo przepraszam, nieraz mi się zdarza, ale tak jak mówię, e, dlatego że ja bardzo emocjonalnie te energetyki prowadzę i nieraz takie zaprzyjaźnione osoby mówią, że na przykład zamiast wziąć, jak nieraz mówię, trzeba mówić wziąć i ja to wiem, ale nieraz jak w galopie mówię, to nieraz mi się zdarza, że po prostu o tym zapominam. Więc proszę Państwa, gdyby kiedykolwiek Państwa e, moja nieraz niepoprawna polszczyzna raziła, to z całego serca przepraszam. Zasady e, gramatyki znam, natomiast po prostu nieraz w emocjach nie do końca składnie mówię, ale, ale myślę, że treść tego, co przekazuję, jest istotna, więc mam nadzieję, że Państwo mi to wybaczycie. Ale to mówię, bo już to dawno miałam powiedzieć, jakoś tak się zastanawiałam, mówić, nie mówić. No, trzeba mówić, bo człowiek nie jest idealny, ale właśnie w tej może swojej nieidealności jest wspaniały. Ale wracając do energetyki, więc proszę Państwa, pomimo tych miękkich wibracji, my możemy zewnętrznie być troszeczkę szorstcy, troszeczkę sztywni i nieraz tak jak gdyby broniąc się, żeby ktoś nie zobaczył naszego prawdziwego stanu, gdzieś możemy, proszę Państwa, komuś słowem, czy działaniem, czy właśnie tą szorstkością może nieświadomie dokopać. Proszę Państwa, kolejna ważna rzecz, o czym w zasadzie już mówię od kilku dni, że jesteśmy przed nowiem. Do nowiu się zbliżamy bardzo dużymi krokami, bo nów księżyca dwudziestego ósmego września po godzinie dwudziestej.
I generalnie dobrze by było, jeżeli się jeszcze od jakichś trudnych rzeczy nie odcięliśmy, to proszę Państwa, odciąć się właśnie od trudnych rzeczy. Jeżeli miałabym powiedzieć, od czego dzisiaj możemy się odcinać, do czego jest dobra energetyka, to proszę Państwa, bardzo dobra energetyka do tego, żeby odciąć się, proszę Państwa, od każdej złej, jak gdyby takiej energii związanej z uczuciami, z różnego rodzaju splątaniami. Czyli na przykład ktoś nas porzucił, a my nie możemy o nim zapomnieć, na przykład, tak? Więc na to zwróćmy uwagę. Albo my sami jesteśmy zafiksowani na kogoś, kto jest zajęty. Albo po prostu od ograniczona, ograniczających nas myślokształtów czy programów, które mamy w głowie. I od tego powinniśmy się, proszę Państwa, dzisiaj yy, oczyszczać i to jak najbardziej powinno być korzystne. I proszę Państwa, dzisiaj Księżyc, Słońce w znaku wagi, yy, czyli generalnie miesiąc dla, dobry dla wszystkich, nie tylko dzień, którzy, którzy urodzili się w znaku wagi. Natomiast Księżyc jest w znaku lwa. I teraz tak, przy tej wibracji, bo nie jest to naj, najbardziej harmonijna wibracja, nie, naj, nie najlepszy tranzyt, to tak mogę powiedzieć, nie najlepsza pozycja Księżyca, możemy mieć tendencję do przeceniania siebie, szczególnie do godziny właśnie dwunastej trzydzieści. I proszę Państwa, też możemy jak gdyby być, chcieć być widocznymi, ale tutaj na przykład z tym, z tą chęcią bycia widocznymi, zabłyśnięcia, uważajmy, żebyśmy nie zrobili to w sposób taki dla siebie niekorzystny, mówiąc tak, bym powiedziała, trochę podwórkowo kiczowaty, tak? Czyli przy tym aspekcie uważajmy po prostu, żebyśmy się wypowiadali mądrze, i, a przede wszystkim wypowiadali się wtedy, kiedy wiemy, że to wiemy, tak? I proszę Państwa, później od godziny dwunastej trzydzieści sześć Księżyc przechodzi w znak Panny i bym powiedziała zdecydowanie lepszy, lepsza pozycja Księżyca. I proszę Państwa, co nam to może dać? Tu właśnie ta ósemka z dnia może być silniejsza i pozytywniejsza. Zresztą jak rozpiszemy piramidkę, ona działa właśnie od południa. Piramidkę oczywiście numerologiczną. I proszę Państwa, nasze wysiłki i trudy, które wkładaliśmy w coś wcześniej, od rana dzisiejszego dnia, może kilka dni wcześniej, mogą być nagrodzo- nagrodzone.
I jak gdyby im bardziej w czas, <coughs> ta nagroda może być dla nas większa, taka bym powiedziała, suto nagrodzeni, tak? Więc generalnie, proszę Państwa, no dobry aspekt, dobry aspekt po godzinie dwunastej trzydzieści sześć, a rano uważajmy, żebyśmy po prostu siebie nie zrobili, no, no jeżeli bym tak mocno chciała powiedzieć, osoby śmieszne czy pośmiewisko siebie. I proszę Państwa, od godziny dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt trzy, kiedy to Księżyc będzie tworzył trygon z Uranem, e, bym powiedziała, to jest taki na pewno, e, bym powiedziała, e, ciekawy czas. Zawsze, jeżeli Księżyc tworzy jakiś aspekt z Uranem, to jest zawsze ciekawy czas, ale generalnie rozpatrując to w dobrych aspektach, możemy być generalnie e, bardzo twórczy, możemy mieć e, jakieś takie bardzo, e, bym powiedziała, nowatorskie pomysły e, i generalnie otwierajmy się na różnego rodzaju nowinki, nowinki elektroniczne, elektryczne, nowinki internetowe. <coughs> Nawet jak nam czegoś, do czegoś było się trudno zabrać, bo gdzieś mieliśmy w głowie, nie zrobię tego, nie jest to dla mnie, nie umiem, to właśnie generalnie e, możemy się za to wtedy wziąć. I proszę Państwa, dzisiaj wyciągnę Państwu na dzień dzisiejszy e, kartę stali Ciro Marchetti i w zasadzie sama ona wypadła, bo wypadła, wypadł As Buław. As Buław, generalnie silna karta, jak każdy as oznacza początek, tak? Początek. Natomiast As Buław jest, jakby bym powiedziała, takim ognistym początkiem, generalnie żywioł ognia, tak? Czyli do czegoś możemy się zapalić. Ja bym powiedziała zapalić, najlepiej zapalić wieczorem przy księżycu trygon do Urana, do jakiegoś nowatorskiego pomysłu, wow, eureka. I też bardzo ważne, żeby go od razu wprowadzać w życie, realizować albo przynajmniej zapisać na kartce, aby tylko nie było wow i później i powietrze spadło. Generalnie to jest też bardzo e, taka karta e, mówiąca właśnie o rozpoczęciu różnych rzeczy dobrych i generalnie też jest e, to jako symbol faliczny, tak? As Buław, e, karta, która bardzo często w, przy innych układach mówi też o możliwości zajściu w ciąży, zapłodnieniu. E, I proszę Państwa, Księżyc, trygon, Uran, e, no bym powiedziała tutaj współgra, nawet mogą się dziać rzeczy jak gdyby nieprzewidziane pod wpływem impulsu, który daje Uran, więc generalnie e, czy byśmy chcieli, czy byśmy nie chcieli, to wieczór e, dobry do poczęcia e, potomstwa. No i proszę Państwa, afirmacja na dzień dzisiejszy, afirmacja na dzień dzisiejszy, samą swoją obecnością wspieram wszystkich wokół siebie. Czyli bardzo ładna afirmacja, tożsama z dniem jedenaście z całości, tak? Czyli samą swoją obecnością wspieram wszystkich wokół siebie.
No i może tak powinniśmy ten dzień przeżyć, może e, powinniśmy komuś udostępnić moją energetykę albo powiedzieć, że taka Rutkowska jest, może właśnie e, czegoś się dowiesz, może coś pozytywnie wpłynie na swoje, Twoje życie. Kochani, radosnego dnia i do zobaczenia jutro, e, bym powiedziała w piąteczek tuż przed nowiem. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.